Czy masz czasem wrażenie, że niemiecki, którego uczysz się w szkole lub na kursach, znacznie odbiega od niemieckiego, który możesz usłyszeć w filmach, serialach czy podczas rozmów z Niemcami? Czy wiesz, że zdecydowana większość podręczników koncentruje się wyłącznie na języku pisanym i na konstrukcjach, które są charakterystyczne dla tego języka i pomija to wszystko, co jest charakterystyczne dla języka mówionego? I właśnie dlatego przygotowuję serię Niemiecki z rolki, w której analizuję te wszystkie autentyczne struktury językowe, które są charakterystyczne dla niemieckiego, standardowego, poprawnego języka mówionego. W tym materiale chcę Ci pokazać fragmenty dwóch filmów z serii Niemiecki z rolki, w których mówię o konstrukcji am-Progressiv oraz konstrukcji Absentiv. I być może jeszcze nigdy nie słyszałeś lub nie słyszałaś tych dwóch nazw, być może nawet twój nauczyciel lub nauczycielka języka niemieckiego jeszcze nigdy o tych konstrukcjach nie słyszeli, dlatego właśnie, że bardzo rzadko można je spotkać w materiałach do nauki języka niemieckiego, mimo że na pewno każdy słyszał je wśród Niemców. Zapraszam do obejrzenia tych dwóch filmów. Niemiecki z rolki, część czwarta. W tym materiale opowiem Ci o pewnej konstrukcji, której nie znajdziesz w zdecydowanej większości innych materiałów do nauki języka niemieckiego. Zobacz. Każdy, kto kiedykolwiek uczył się języka angielskiego, wie, że w tamtym języku jest taki wyraźny podział na konstrukcje simple i continuous. Czyli z jednej strony mamy formy czasowe, za pomocą których mówimy o czynnościach uniwersalnych, nie osadzonych jakoś bardzo mocno w czasie, a z drugiej strony możemy bardzo łatwo powiedzieć o tym, co się dzieje tu i teraz. I jeśli uczyłeś się lub uczyłaś języka angielskiego w pierwszej kolejności, a dopiero później niemieckiego, pewnie brakuje ci takiej łatwej możliwości mówienia o tym, co dzieje się tu i teraz. Bo zobacz, jeśli powiesz po niemiecku ich lerne Deutsch, to to może oznaczać, że tak ogólnie uczysz się języka niemieckiego, od wielu lat nawet, ale to też może oznaczać, że właśnie teraz uczysz się niemieckiego. Was machst du? Ich lerne Deutsch. I istnieje oczywiście takie słówko gerade, za pomocą którego możesz doprecyzować, że robisz to właśnie teraz. Innym słowem jest jeszcze im Moment, to oznacza w tej chwili. Ale zobacz, że to nie jest żaden osobny czas, za pomocą którego możemy rozróżnić pomiędzy tym, co uniwersalne, a tym, co się dzieje tu i teraz. I w języku niemieckim jest jeszcze jedna taka tajna forma, której nie ma w podręcznikach, dlatego, że dotyczy języka mówionego, rzadko kiedy stosujemy ją w języku pisanym i dlatego Nie opisuje się jej najczęściej w kursach do nauki języka niemieckiego, a jest ona bardzo często stosowana przez rodzimych użytkowników języka niemieckiego i w tej serii Niemiecki z rolki mówimy właśnie o takich konstrukcjach, które są poprawne pod względem gramatycznym, należą do standardowego języka niemieckiego, ale są używane typowo w języku mówionym. I ta konstrukcja jest właśnie następująca. Bierzemy czasownik być, czyli ich bin, du bist, er, sie, es ist, wir sind, ihr seid, sie sind, lub w czasie przeszłym ich war, du warst, er, sie, es war, wir waren, ihr wart, sie waren i dodajemy do tego am i zobacz, od bezokolicznika, czyli nieodmiennej formy czasownika, tworzymy taki rzeczownik, który zawsze jest rodzaju nijakiego. I konstrukcja ich bin am Lernen tutaj, albo ich bin am Deutsch lernen oznacza, że teraz właśnie uczę się języka niemieckiego. I zobacz, to jest konstrukcja, dzięki której możesz bardzo łatwo, bo gramatycznie nie ma tutaj praktycznie niczego, co byłoby skomplikowane. Wystarczy, że pamiętasz, jak odmieniać czasownik być. Możesz powiedzieć, że wykonujesz jakąś czynność tu i teraz. Czyli jeszcze raz, co trzeba zrobić, żeby utworzyć konstrukcję mówiącą o tym, że coś się dzieje w danej chwili? Wziąć czasownik być i odmienić ten czasownik, dodać am i od bezokolicznika tej czynności, o której chcesz powiedzieć, zrobić rzeczownik rodzaju nijakiego. Ich bin am Lernen oznacza uczę się teraz. I zobacz, ważne jest to, że możemy w ten sposób mówić o czynnościach, które dzieją się teraz w czasie teraźniejszym, ale też o czynnościach, które stanowią jakieś tło w czasie przeszłym. Na przykład właśnie uczyłem się niemieckiego, kiedy zadzwonił telefon. I zobacz, wtedy wystarczy, że zamiast ich bin am Deutsch lernen powiedzieć ich war am Deutsch lernen. Możesz oczywiście dodać jeszcze słówko gerade albo w takiej wersji potocznej grad. Zaraz zobaczymy to w przykładach, ale nie jest ono konieczne. Ta konstrukcja pokazuje, że właśnie w danej chwili coś się dzieje. I zobacz, jeśli sobie spojrzymy na te przykłady, mamy pierwszy Ich bin am Verhungern. Verhungern oznacza umierać z głodu, natomiast tutaj mamy takie użycie troszeczkę żartobliwe, nie sytuację bardzo tragiczną, kiedy rzeczywiście ktoś umiera z głodu, tylko ktoś mówi, że jest tak głodny, że za chwilkę padnie. I to jest świetny przykład konstrukcji, w której to am i właśnie rzeczownik odczasownikowy doskonale pokazują, że to jest pomyślane tak żartobliwie. Ich bin am Verhungern. To się dzieje tu i teraz, tak? Jak za chwilę nie dostanę czegoś do jedzenia, to padnę tutaj przed wami. Ich bin am Verhungern. Idźmy dalej.
Powiedzmy, że ktoś do nas zadzwonił i chciałby z nami dłużej porozmawiać przez telefon. Być może ma jakieś problemy, o których chce nam opowiedzieć. I możemy w języku niemieckim mówionym usłyszeć taki komunikat. Du, ich habe gerade keine Zeit, ich bin am Kochen. Zobacz, to du, też taka forma, za pomocą której zwracamy się do naszych dobrych znajomych. Po polsku nie powiemy ty, ja nie mam czasu, tylko powiemy coś w stylu sorry, nie mam teraz czasu, ich habe gerade keine Zeit. Przypomnę, grad to jest właśnie ta potoczna forma słowa gerade, czyli to nasze właśnie. Ich bin am Kochen. I zobacz, że to ich bin am Kochen oznacza, że właśnie coś gotuję, czyli od razu nasz rozmówca może sobie wyobrazić, że jesteśmy w kuchni, stoimy na przykład przy kuchence, zaraz nam coś tutaj wykipi albo się przypali i dlatego nie możemy z tą osobą porozmawiać. I krótka, prosta konstrukcja pozwala nam powiedzieć, że po prostu teraz jesteśmy czymś innym zajęci. Jestem teraz zajęty gotowaniem, tak to można zrozumieć. Idźmy dalej. Ich ruf gleich zurück. Ich war gerade am Duschen und will mir erst was anziehen. Zobacz, mówimy komuś oddzwonię zaraz do ciebie, czyli na przykład oddzwaniamy, ale tylko tak na krótko i mówimy zaraz do ciebie oddzwonię, tak żeby dłużej porozmawiać. I teraz tu jest czas przeszły. Ich war gerade am Duschen, czyli właśnie brałem czy brałam prysznic. I tutaj pokazujemy, że to gerade, ich war gerade am Duschen oznacza, że w tym momencie, kiedy do mnie dzwoniłeś, dzwoniłaś, ja brałem, brałam prysznic i jak się ubiorę, to do ciebie oddzwonię. Dalej. Während er am Einkaufen war, stieg die Seniorin in sein Auto und fuhr davon. I to jest artykuł prasowy, czyli tutaj już mamy język pisany, w Frankfurter Allgemeine Zeitung, czyli w takiej bardzo szanowanej gazecie, ale i tak została użyta konstrukcja charakterystyczna raczej dla języka mówionego. Dlaczego? Żeby pokazać, że podczas kiedy on, chodziło o takiego dwudziestolatka, był na zakupach, i to mamy am Einkaufen war, to am Einkaufen pokazuje, że on był zajęty robieniem zakupów. Zobacz, dzięki tej konstrukcji am Einkaufen tak bardzo precyzujemy dla naszego rozmówcy, co się działo. Pewna seniorka, starsza pani, 80-letnia, wsiadła do jego samochodu i odjechała. Chodziło o to, że były dwa bardzo podobne samochody, takiego samego koloru. Młody mężczyzna zostawił w swoim samochodzie kluczyki na siedzeniu pasażera, a starsza pani wsiadła właśnie do nie tego samochodu A ponieważ były kluczyki, to mogła odpalić i odjechać. I później się okazało, że on zgłosił kradzież, a syn tej starszej pani zgłosił, że w jego garażu parkuje jakiś inny samochód tego samego koloru, ale nie tego samego właściciela. I później sprawa się wyjaśniła. Natomiast zobacz, dzięki tej konstrukcji zamiast während er Einkäufe machte, bo oczywiście można byłoby tak powiedzieć, albo während er eingekauft hat, też można byłoby tak powiedzieć, użyto tutaj formy am Einkaufen war, żeby pokazać właśnie ten tymczasowy charakter tej czynności w czasie przeszłym i ta czynność tutaj stanowi tło dla drugiego zdarzenia z tamtego czasu, czyli tego, że ta starsza pani wsiadła do jego samochodu. My, mówiąc po niemiecku naprawiam kosiarkę, powiemy oczywiście ich repariere den Rasenmäher, czyli najpierw będzie czasownik repariere, a później dopiero będzie to dopełnienie kogo co naprawiam. Natomiast zobacz, w dialekcie reńskim najpierw daje się dopełnienie w bierniku, a dopiero później am i ten rzeczownik odczasownikowy. Kilka innych przykładów. Meine Mutter ist den Kuchen am Backen, czyli moja mama właśnie piecze ciasto i znowu zamiast powiedzieć meine Mutter backt gerade Kuchen, den Kuchen, to mamy den Kuchen am Backen. To jest coś, co w regionie właśnie Nadrenii, czy w tutaj całym zachodnio-południowym regionie Niemiec jest do przyjęcia jako wyrażenie regionalne, ale czego my nie powinniśmy używać w standardowym języku niemieckim. Czyli o ile możesz jak najbardziej używać tych form ich bin am überlegen, am planen, am verhungern, am kochen, bez tego dopełnienia w bierniku, o tyle tak dziwne konstrukcje są charakterystyczne tylko dla tamtego regionu i tam tak można mówić. To jest mówienie dialektowe, natomiast standardowo tych form nie powinniśmy używać. I jeszcze jedna ważna zasada. Zobacz, możesz w języku niemieckim, kiedy ktoś mówi albo jeśli widzisz coś na piśmie, znaleźć inne konstrukcje, które są bardzo podobne do tej konstrukcji am-Progressiv, czyli do tej, która mówi, że właśnie coś wykonujemy, ale nią nie są. Czyli mimo podobieństwa takiego gramatycznego nie mamy w tych tutaj przypadkach do czynienia z konstrukcją am-Progressiv. I teraz dlaczego? Po pierwsze, że w większości tych zdań nie mamy czasownika być, a jak sobie powiedzieliśmy na samym początku, ten odmieniony czasownik sein, czyli być, jest niezbędny, żeby taka forma am-Progressiv mogła zaistnieć. Nur wenige nehmen am Aufräumen teil. W tym zdaniu mamy do czynienia z czasownikiem teilnehmen, czyli brać udział. I może pamiętasz, że on wymaga takiego dopełnienia przyimkowego z an. Teilnehmen an, brać udział w.
Co więcej, przyimek an jest trudny, bo tak mniej więcej w połowie czasowników łączy się z akuzatywem, a w drugiej połowie z datywem. I akurat tutaj przy teilnehmen an łączy się z datywem. I ponieważ rzeczowniki odczasownikowe, w tym przypadku aufräumen, są zawsze rodzaju nijakiego, das, to w połączeniu z tym an, które wymaga datywu, wiesz, że das w datywie, czyli w celowniku, zmienia się na dem, czyli mamy an dem, które złączamy do am. I właśnie na przykład w tym przykładzie nur wenige nehmen am Aufräumen teil, przetłumaczymy to am jako w, tak, w sprzątaniu. Jedynie nieliczni, czy bardzo mało osób uczestniczy, to jest to teilnehmen, tylko teil jest przedrostkiem rozdzielnym, dlatego idzie na koniec, w sprzątaniu. Albo tutaj, Deutsche sparen am Essen. Niemcy oszczędzają na jedzeniu. Oszczędzać na czymś to po niemiecku sparen an, też z datywem. I ponieważ mamy das Essen, to znowu an wymaga tutaj datywu ze względu na czasownik sparen, das się zmieni na dem i an plus dem złączamy do am. Sparen am Essen, oszczędzają na jedzeniu. I oczywiście Essen to jest z jednej strony jedzenie jako czynność, tak, od czasownika essen, czyli jeść, ale z drugiej strony wiemy, że essen to też jest jedzenie jako coś fizycznego do zjedzenia, co znajdziemy na przykład na stole. Dalej, es lag bestimmt am frühen Aufstehen. Powiedzmy, że ktoś przez cały dzień czuje się bardzo senny i mówi, to pewnie dlatego, że wcześniej dziś wstałem. Tutaj jest konstrukcja es liegt an, czyli to wynika z, to jest spowodowane czymś, es liegt an. W czasie przeszłym liegt zmienia się na lag. No i tutaj też wymaga to datywu. No i znowu aufstehen jest das, zmieni się na dem, an plus dem łączymy do am. Czyli jeśli masz takie pytanie, woran liegt das, z czego to wynika, czym to jest spowodowane, albo w czasie przeszłym woran lag das i chcesz użyć jakiegoś rzeczownika oznaczającego czynność, to powiesz z tym am. Dalej, zobacz, was ist das Schlimmste, albo tutaj obok, was ist das Beste, czyli co jest najgorsze, albo co jest najlepsze w czymś, w jakiejś czynności. Tutaj też mamy an plus datyw, co razem powoduje formę am. Co jest najgorsze w starzeniu się, co jest najlepsze w wędrowaniu. W tym materiale opowiem Ci o dosyć nowej konstrukcji w języku niemieckim mówionym, która odpowiada na pytanie, gdzie byłeś, jak Cię nie było, czyli służy do wyjaśnienia przyczyny naszej nieobecności. Ta nowa konstrukcja nazywa się Absentiv, czyli jest konstrukcją absentywną, a absencja to jest właśnie nieobecność. I zobacz, jak jest zbudowana.
Peter isst albo Peter war eine Pizza essen. Mamy tutaj odmieniony czasownik być w czasie teraźniejszym lub w czasie przeszłym oraz na końcu zdania bezokolicznik. Pizza jest tutaj fakultatywna, można powiedzieć samo Peter isst essen, czyli on jest coś zjeść, albo on był, raczej po polsku właśnie powiemy w czasie przeszłym, Peter był coś zjeść. I zobacz, że w tej konstrukcji teoretycznie ktoś nas pyta, gdzie byłeś, gdzie byłaś, a my nie odpowiadamy koniecznie używając określenia miejsca, tylko raczej używamy określenia czynności, którą w tym miejscu wykonywaliśmy. I jeśli ktoś powie Peter isst eine Pizza essen albo Peter isst essen, wcale nie musi to oznaczać, że on faktycznie je pizzę albo że zjadł ją. On po prostu poszedł na pizzę. Taki był jego plan, jego zamiar. Ale to, czy on dotarł do pizzerii, czy zamówił sobie pizzę, czy może coś innego, tak naprawdę nie ma znaczenia, bo naszego rozmówcę interesuje tylko to, dlaczego Petera nie ma na przykład w biurze albo nie ma w domu. Nie ma go, bo poszedł coś zjeść. I zobacz, chodzi o to, że ta nieobecność, o której mówimy za pomocą tej konstrukcji, musi mieć charakter czasowy, czyli nie możemy stosować konstrukcji absentywnej do mówienia o tym, że kogoś nie ma przez 3 miesiące. Chodzi o takie krótkie nieobecności, kilkuminutowe, kilkugodzinne, najwyżej kilkudniowe. I dalej musimy mieć tutaj właśnie ten element zaskoczenia, tej absencji. Dlaczego kogoś nie ma tam, gdzie normalnie ten ktoś byłby, gdyby nie wyszedł coś zrobić. I teraz jakie mamy przykłady? Ich war gerade essen, to jest to, co mówiłem, zobacz, tylko tym razem w czasie przeszłym, właśnie byłem coś zjeść. I tutaj to war essen może oznaczać, że na przykład poszedłem do kantyny, albo do jakiejś restauracji, albo jeszcze do jakiegoś innego miejsca, gdzie po prostu coś zjadłem. To samo miejsce konkretne nie ma w sumie znaczenia, co to było dokładnie. Ważne tylko było, że moja czasowa nieobecność, czasowa absencja była spowodowana tym, że chciałem coś zjeść. Jeszcze raz, to czy faktycznie coś zjadłem, czy może poszedłem coś zjeść, ale w międzyczasie kogoś innego spotkałem i tak naprawdę docelowa czynność, którą wykonałem, była zupełnie inna, nikogo tutaj nie obchodzi. Chwilowo nie byłem dostępny, bo byłem coś zjeść. Inny przykład. Wir sind Kaffee trinken gewesen. Co to jest za czas? To jest perfekt. Tutaj. Wir sind gewesen.
Perfekt czasownika być, czyli przypomnę, ich bin oznacza jestem, ich war byłem, a ich bin gewesen, tutaj mamy wir sind gewesen, oznacza właśnie byłem, czy w tym przykładzie byliśmy w perfekcie. I jak widzisz, możemy w tych konstrukcjach absentywnych używać zarówno czasu preteritum do oznaczania przeszłości, jak i czasu perfekt i można to robić tak naprawdę wymiennie. Ważne tylko, że ta czynność, która nam tutaj pokazuje, co mieliśmy zamiar zrobić, jest w bezokoliczniku. Wir sind Kaffee trinken gewesen. Zobacz, byliśmy lub byłyśmy na kawie. Tak naprawdę mówiąc to, informujemy kogoś, że nas tutaj nie było, bo wyszłyśmy na kawę. To, czy faktycznie ten ktoś pił kawę, czy może się rozmyślił i wypił coś innego, albo niczego nie wypił, tylko ostatecznie udał się w inne miejsce, nikogo tutaj nie interesuje. Ważne jest to, żeby mniej więcej wyjaśnić przyczynę naszej nieobecności. Kolejne. Ich war spazieren und als ich zurückkam, war er, sie albo es weg. Czyli coś nam zniknęło, nie było go lub jej, na przykład, nie wiem, mojego roweru, bo kiedy byłem na spacerze, czyli czasowo nie było mnie tutaj, coś w tym czasie się wydarzyło. Tak? Ich war spazieren. Zobacz, że zazwyczaj jest tak, że nie mówimy ich spaziere, tylko mówimy ich gehe spazieren, ale tutaj w kontekście właśnie bycia na spacerze możemy spokojnie bez tego gehen powiedzieć ich bin w czasie teraźniejszym lub ich war spazieren lub ewentualnie ich bin spazieren gewesen, czyli byłem na spacerze. Peter ist pinkeln. To też życiowa sytuacja. Ktoś jest w toalecie, poszedł wykonać jedną z czynności, które się wykonuje w toalecie i dlatego mówimy wprost, dlaczego go nie ma. Co on w tej toalecie robi, już nas nie obchodzi. Ważne tylko, że dla naszego rozmówcy takie wyrażenie Peter ist pinkeln oznacza, że może się spodziewać, że ten ktoś za chwilę wróci. Chwilowo go tutaj nie ma, za chwilę będzie. Pierwsze, wir haben Pizza gegessen oznacza jedliśmy albo, zobacz po polsku, zjedliśmy pizzę. W języku polskim mamy kategorię aspektu, czyli tego, czy coś się działo w sposób niedokonany. Jedliśmy i nie wiadomo, czy zjedliśmy do końca. I też mamy aspekt dokonany, zjedliśmy pizzę. I jeśli Niemcy mówią wir haben Pizza gegessen, to mogą mieć oba te aspekty tutaj na myśli. I zobacz, że takiego zdania z czasownikiem essen użyjemy raczej w odpowiedzi na pytanie Was habt ihr denn gegessen? Tutaj wszędzie dopisałem denn, bo przypomnę, denn to jest taka partykuła, którą znajdziemy w bardzo wielu pytaniach w języku mówionym, która służy między innymi do tego, żeby pokazać, że Osoba pytająca jest zainteresowana jakąś odpowiedzią, że to nie jest jakieś takie mocne przesłuchanie, tylko że to jest takie sympatyczne pytanie i że my jesteśmy rzeczywiście zainteresowani tym, co nasz rozmówca ma do powiedzenia. Także co tam, o, po polsku możemy powiedzieć, co tam jedliście? Was habt ihr denn gegessen? No i ktoś mówi, wir haben eine Pizza gegessen, albo po prostu Pizza gegessen, jeśli tych pizz było więcej. Albo was habt ihr denn dort gemacht? Jeśli z kontekstu wynika, że poszliśmy do pizzerii, to ktoś może dopytać, to co tam robiliście? Tak? Zjedliśmy pizzę. Wir haben eine Pizza gegessen. I zobacz, jeśli sformułujesz to zdanie w taki sposób, koncentrujesz się głównie na tej czynności jedzenia pizzy. Natomiast jeśli powiesz wir waren Pizza essen albo wir sind Pizza essen gewesen, bo przypomnę jeszcze raz, możesz użyć czasu preteritum waren albo perfektu i powiedzieć sind gewesen. Oba zdania znaczą dokładnie to samo. Tutaj pokazujesz, że byliśmy na pizzy, ale nie obchodzi to ani cię w tym zdaniu, które tworzysz, ani twojego rozmówcy, czy faktycznie zjadłeś lub zjedliście pizzę. Tu chodzi tylko o to, że byliście na pizzy, a co tam się dokładnie działo w tym lokalu, nikogo to nie powinno obchodzić. I zobacz, że to zdanie odpowiada raczej na pytanie wo wart ihr denn, czyli gdzie byliście, i mimo że tutaj nie musimy powiedzieć, że wir waren in einer Pizzeria albo wir waren beim Italiener, czyli dosłownie byliśmy u Włocha, czyli we włoskiej restauracji, to może się pojawić, ale nie musi. My za pomocą czasownika w bezokoliczniku odpowiadamy tak naprawdę na pytanie, gdzie byliśmy. Byliśmy zjeść pizzę, byliśmy na pizzy, czyli w domyśle byliśmy gdzieś, gdzie taką pizzę można zamówić i zjeść. Wo wart ihr denn? Wo seid ihr denn gewesen? W zależności od tego, czy zapytasz w preteritum, czy w perfekcie, te dwa pytania znaczą to samo. Albo to pytanie też może tutaj pojawić się, warum wart ihr denn nicht da? Dlaczego was tutaj nie było? Dlaczego? Bo byliśmy na pizzy. I właśnie ten absentyw. Dlaczego nie byliście tu, gdzie się was spodziewałem? Dlaczego? Bo byliśmy na pizzy. Trzecia możliwość. Wir sind Pizza essen gegangen. Poszliśmy, tutaj jest wyraźnie poszliśmy na pizzę. I zobacz, znowu tutaj najważniejszy jest ten czasownik poszliśmy, czyli naszym zamiarem było zjedzenie pizzy. Czy faktycznie ją zjedliśmy?
To już jest inna historia. Za pomocą tego poszliśmy na pizzę bardziej pokazujemy, w którym kierunku się udaliśmy, czyli wohin seid ihr denn gegangen? Dokąd poszliście? Ewentualnie was habt ihr denn gemacht? Tak, co robiliście? Bo ktoś wie, że na przykład byliśmy umówieni, to ktoś dopytuje, no dobra, to byliście umówieni, byliście na spotkaniu, na randce, co tam robiliście? Poszliśmy na pizzę. Tutaj to poszliśmy jest najważniejsze, tutaj zjedliśmy jest najważniejsze, a tutaj byliśmy na pizzy. Mam nadzieję, że to krótkie zestawienie też pomogło Ci mniej więcej usystematyzować, czym różnią się te trzy konstrukcje, które wszystkie są poprawne, ale każda z nich znaczy coś troszeczkę innego i na tym właśnie polega piękno każdego żywego języka, że staramy się dążyć do takiego precyzyjnego przekazywania komunikatów i mimo, że można byłoby użyć tych konstrukcji wymiennie, to każda z nich precyzyjnie określa troszeczkę inny aspekt i odpowiada na trochę inne pytanie. Dzięki i do zobaczenia w kolejnym materiale.